Kolejne Hot 13 to jest jedna z nowszych zdrapek. Kosztuje 5 zł, można wygrać 200 tysięcy. Wczoraj zgarnąłem piątaka <laughs> w takiej zdrapce, czyli tak naprawdę na zachętę nic nie wygrałem, ale dzisiaj postanowiłem jeszcze raz to zweryfikować. I mamy dwie kolejne zdrapki. Zasadę znamy, szukamy trzynastki. Tu jest 16, 17, 4, jest 13, jest znowu wygrałem, <laughs> słuchajcie. Razem z wami, w waszej obecności jest wygrana, a można wygrać, przypomnę, 200 tysięcy. Drapię dalej, bo może być kilka takich wygranych. No jest 13, jest wygrana. W pierwszej zdrapce mamy drugą zdrapkę jeszcze. Więc co, no sprawdźmy, czy będzie 13 gdzieś tutaj. Nie ma trzynastki na razie w tej zdrapce. No ale sprawdźmy, na co mamy tu szansę. Tu jest 5 zł. Tu jest, słuchajcie, jest 200 tysięcy. Możemy tu trafić 200 tysięcy. Tu jest 5 dyszek. Jest 6 tysięcy. Jest kolejna piątka tutaj i 15 zł. Sprawdźmy może te piątki. Te piątki, które są... Duże prawdopodobieństwo jest na to. Nie ma tutaj, a tu? Nie. A 15 zł? Też nie wygrywamy. No zostaje 6 tysięcy. Nie. 5 dyszek. Nie. I 200 tysięcy. 200 tysięcy, tu jest 32, więc ta zdrapka jest pusta totalnie. Ale tu mamy trzynastkę. Tu jest 13. Ile tu wygraliśmy? Jest 5 zł. Słuchajcie, także ta piątka ciągle do mnie wraca. Jutro będziemy drapać ponownie. Może coś więcej się uda. A wam życzę więcej szczęścia. Więcej niż 5 zł. Życzę wam 200 tysięcy. Wszystkiego dobrego. Powodzenia.